Tych drużyn w ramach Euro 2024.
A my kolejny raz jesteśmy w Euro 2024 w FC, czyli w trybie Euro 2024.
Zapraszamy na transmisję meczu.
No i dzisiaj rozgrywamy Euro każdymi reprezentacjami, to już kolejny odcinek z tej serii. Belgia, Słowacja dzisiaj jest.
Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów.
No i zaczynamy.
Atmosfera na trybunach coraz gorętsza.
Oczywiście połowa chyba po 3 minuty, czy jakoś tak to wygląda.
Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Mecz skomentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
No i chwilkę gramy.
Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024.
Wynik jakby wyczytujemy. I lecimy dalej.
Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. No, chyba każdy się ze mną zgodzi, że mamy co do tego meczu wysokie oczekiwania.
Doku.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie.
Groźnie, może strzelać!
Oj, było już blisko.
Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Tak, to podanie mija wszystkich zainteresowanych.
Dobra, nie wyszło. Ha.
Mamy out.
Może nam się uda dzisiaj zagrać kilka meczy, nie tylko jeden czy dwa.
Realizator przybliża nam teraz jedenastkę reprezentacji Belgii na ten mecz. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Oj, faul.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić.
No, czemu tej piłki?
Bożenik!
Oj, nie! No nie, no kurde.
Tak, tego nie dało się zepsuć. Trafia do pustej bramki.
1-0 dla Słowacji.
Gra wznowiona. Czerwone Diabły z deficytem bramkowym i ogromnymi apetytami na wyrównanie strat.
Ej.
Bożenik. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Kevin De Bruyne. Ruszył De Bruyne. Ma do kogo zagrywać.
Lukaku.
Uwaga, za chwilę może być remis.
Oj!
Znakomicie wybronione. Brawo. Udana teraz obrona tego strzału.
Dobrze broni.
Wrzutka w pole karne.
Dobra, Onana.
I teraz skuteczne wybicie piłki. Co za interwencja!
Dobrze.
I to tyle z tej akcji.
Dobra, oj, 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 jak tu go śmignął.
Belgia w natarciu po skrzydle, upatruje tam szansy. Woli grać bliżej środka. Fantastycznie to zastopował.
No, nie było w co.
Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę. Jest coraz bliżej pola karnego. Bożynik! Dobra interwencja bramkarza.
Aj. Nie zdążyłem wybić tego.
Głęboka ta centra z narożnika.
Oj! Dobra. Aj, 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 znowu piłkę przejęli. Lukaku.
Uwaga, Lukaku!
Oj!
Brawo! Dubrawka sięga piłki.
Ależ i to podkręcone było jakieś.
Trudno uwierzyć.
Ładne. Sięgnął, dotknął, no.
Daleko w pole karne De Bruyne. Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło.
No, nie dał jeszcze szansy nam tu zakończyć.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry.
Bez sensu, słuchajcie. Bez sensu, że nie dał szansy.
I zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego spotkania. Pierwsza nie pomyśli Belgów, spróbują odrobić tę jednobramkową stratę. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni.
Oj, aż za daleko to wybił. Co on zrobił?
Ale atak spalił na panewce.
Dobra, łapie bramkarz.
Świetna gra w obronie. Onana. Tak trzeba bronić w szesnastce. A już teraz zapowiadamy i szczerze polecamy Państwa uwadze inne spotkanie, w którym nie zabraknie piłkarskich emocji. Reprezentacja Belgii zmierzy się z Rumunią.
Obie drużyny będą do tego meczu doskonale przygotowane, więc spodziewam się dobrej i oby widowiskowej wymiany ciosów.
Aj, minimalny spalony, minimalny.
I De Bruyne przy piłce. Obiecująca wrzutka. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie.
1-0 dla Słowacji ciągle.
Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Oj, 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 tak spudłować to jest sztuka.
Dobrze. <clears throat> Że nie trafił.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
Arthur Theate.
Próbujemy lewą.
Lukaku przy piłce.
Dobra, Lukaku.
Przypominamy, że już niebawem kolejne piłkarskie emocje tylko u nas. Zapraszamy serdecznie.
Ale musimy na chwilę przerwać.
Oj, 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 to było piękne.
Gol! Belgia wyrównuje!
Akurat ta akcja była bardzo ładna.
Jest remis i jeszcze sporo czasu.
Sam gol może nie, ale ta akcja, Lukaku zakręcił się
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji 1 na 1 myślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie.
i tam był pusty.
Bramkarz nie miał najmniejszych szans.
Bożenik. No i po ataku zagrożenie minęło. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Jeremy Doku. Precyzyjna centra. Będzie gorąco. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. To podanie powinno znaleźć partnera. Nici z tej centry, bo na wysokości zadania staje bramkarz.
Jo, jak blisko złapał linię.
Mangala. To może być rozstrzygająca akcja tego spotkania. Wiedzą, że ten mecz da się jeszcze wygrać. Aj, to było naprawdę dobre, mocne uderzenie. Niewiele zabrakło. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Zablokowana teraz próba strzału. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu.
Dobra, faul.
Będzie okazja dla rywali.
A spróbujmy sobie strzelić.
Bardzo dobrze bramkarz, nie dał się zaskoczyć.
Oj!
I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe 2 minuty gry.
A.
A zatem mamy koniec meczu. I remisowy wynik, który wisiał w powietrzu.
No, także koniec meczu. No i 1-1. Koniec meczu, dobra. Tu inne wyniki macie. No i kolejny mecz Austria-Francja. Zaczynamy. Kurde, no dobra. Austria-Francja, grupa D, Düsseldorf Arena. I można już sobie zaczynać. No. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zejdźcie teraz na dół i napiszcie w komentarzu, Austria. Albo wystarczy w sumie samo D. Napiszcie D, to będę wiedział, że dotrwaliście do momentu grupa D. No i co? Oni się rozgrzewają, śpiewają, a my już możemy zaczynać sobie.
Za chwilę rozpocznie się mecz, który może doprowadzić jedną z... Zapraszamy dzisiaj Państwa na wypełniony po brzegi stadion Düsseldorf Arena, aby wraz z nami obejrzeć zbliżające się wielkimi krokami spotkanie.
My jesteśmy Austrią. Ajej, Deutschland.
Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie.
Kylian Mbappé.
Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
To w tym meczu Kylian Mbappé złamał nos.
Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro 24 i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki.
No tak. Dobra.
Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem.
Aj, nie wiem, co tam było, ale...
Zobaczymy, czy mecz zdoła jeszcze bardziej rozgrzać atmosferę na trybunach.
Ale okej.
Nie będzie to łatwe zadanie.
Każdy mecz.
Ale to teraz zepsuł.
Oj, oj, oj.
Wymarzona okazja, krótki dystans. I żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem 1-4-4-2 z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Upamecano.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne.
Dobra.
Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika.
Ładnie wybił.
To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
I jeszcze Arnautowicz to przyjął. Dobrze.
Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
Oj.
Niesamowita szybkość, ma to depnięcie. Jeśli obrona choć raz pomyli się z pułapką offside'ową lub zostawi za dużo miejsca, to będzie pozamiatane. Każda prostopadła piłka na dobieg będzie ogromnie niebezpieczna, więc defensywa musi się pilnować, a najlepiej cofnąć się pod bramkę, żeby utrudnić dojście do takich podań.
Dobra. Kolejny run było niby blisko i groźnie, ale daleko.
A teraz możemy zapoznać się ze składem Francuzów. Tradycyjne 1-4-4-2 zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie...
No!
No to jednak zdecydowanie było przekroczenie przepisów, a nie wiem nawet, czy nie na żółtą kartkę.
Ale było blisko tej piłki, żeby ją musnąć, no kurczę.
I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze. Taką grę trzeba karać.
Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał.
Oj! Dobrze.
Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Jeszcze raz piłka wróci do narożnika.
35. minuta już prawie.
I to tyle z tej akcji.
Sabitzer. Aj. Dembele. Dobra. Arnautowicz próbuje napędzać. Przeszedł rywala.
Dużo miejsca teraz z boku.
Pędzi po lewym skrzydle.
Może tamtędy poprowadzić akcję. Doskonale to zablokował. Nic nie będzie z tej centry. Dayot Upamecano. Teraz Theo Hernandez.
Dobrze.
Bardzo dobra interwencja. Teraz Baumgartner. Dobra centra w szesnastkę. Zablokował, no ale jest pod presją. Teraz trzeba to wybić.
Spalony, no niestety.
Theo Hernandez.
No, koniec pierwszej połowy.
Gwizdek sędziego i koniec.
Jak na razie 0-0. Na innych stadionach, jak widzicie. No i lecimy dalej. Teraz Francja zaczyna meczyk.
Kwadrans przerwy za nami. Zaczynamy drugą połowę, a zaczynają ją Francuzi.
Czemu on tak wolne miejsce takie dostał?
Ależ łatwo teraz minął.
Dobra.
I udało się zablokować.
Zrehabilitowali się i go zablokowali.
I mamy korner. Czy Francja skorzysta z szansy i wyjdzie na prowadzenie? Muszą to jak najszybciej teraz wybić.
<laughs> Co to było?
Dobra intuicja, jest przejęcie.
No i prosto pod nogi rywala.
Griezmann. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Ousmane Dembele.
Oj!
No nareszcie!
Dembele strzela gola na 1-0.
Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli.
Arnautowicz. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Arnautowicz!
1-1.
I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. I mamy remis. 1-1. Dembele.
Gol nie padł, ale mają rzut rożny.
No dobrze.
Mocno wykonał ten rzut rożny Griezmann. Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym.
No dobra, jak było, no to lecimy do karnego.
Sędzia wskazuje na wapno. Jeśli to wykorzystają, odzyskają prowadzenie. I jest bramka!
Oj! Myli się bramkarz.
Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
I Kylian Mbappé sprowadza piłkę do bramki. Posyła do siatki.
Griezmann ciągnie z piłką w stronę bramki rywala.
Alaba.
Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Pragniemy przypomnieć, że czeka nas emocjonujący mecz. Powinniśmy zobaczyć kawał naprawdę dobrego futbolu.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się przede wszystkim otwartego meczu z dużą liczbą sytuacji podbramkowych, a to coś, co kibice lubią najbardziej.
75.
I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie.
Ale uciekł mu Coman.
Coman ma teraz piłkę. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz.
Dobra, łapie. Szlager.
Konrad Laimer. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka.
Nie było gdzie, nie było jak.
Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna?
<laughs> Co się stało? No nie.
Może się okaże za chwilę. Magnon.
Francuzi grają jakimś takim uspokojeniem, próbują uspokoić grę.
Mbappé. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. To musi być bramka!
Oj! To będzie czerwona kartka!
Na pewno był faul, ale czy na czerwoną kartkę? Zobaczmy. Sędzia w takiej sytuacji nie ma innego wyboru. Musi sięgnąć po czerwoną kartkę. To była naprawdę klarowna sytuacja do zdobycia bramki.
Tak, bez dwóch zdań, nie mogło tu być innej decyzji.
Przemilczmy teraz tego wolnego. Tak będzie najlepiej.
Cóż, Tomku, może celował gdzie indziej.
Koniec meczu. Francja wygrywa 2-1.
Koniec meczu. Miejscowi fani nie wydają się specjalnie szczęśliwi z powodu rezultatu.
Austria z czerwoną kartką.
Ciekawe, czy
Zobaczmy, kto dostał... Aha, nie zobaczymy. Bo... Dobra. Także co? To były dwa mecze. Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Jeszcze wleci jeden odcinek dzisiaj. Żegnam was dzisiaj, witam was dzisiaj. No i co? Jeżeli wam się spodobało, subskrybujcie. Ja byłem Żyłka. No i cześć.